Cześć, witajcie. Tak jak widzicie za mną ten dołek, co ostatnio widzieliście na filmie. Dzisiaj znowu tu jestem. Mamy końcówkę listopada. Od czterech wyjazdów, jak dobrze liczę, nic nie złowiłem. Dawno czegoś takiego nie miałem. <clears throat> Po prostu katastrofa. Może dzisiaj zobaczymy. Zapraszam na film. Pojadę trochę mniejszymi przynętami. Wczoraj próbowałem bardzo dużych przynęt. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra. Słuchajcie, zaczynamy. <clears throat> Na początek taki o, ładny motor oil. Nowiut, nowiutka gumka. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam rybę. O kurde. Ale branie zupełnie niewyczuwalne było. Jest i szczupaczek. Ale chudzielec. Ale chudzielec. O matko.
Zobaczcie, jaki chudzielec. Zobaczcie, jest szczupaczek, ale chudziutki jak masakra. No nic. O, bardzo, bardzo ładnie. Oddaj gumę. Oddaj gumę. Zobaczcie sobie nowe obcęgi do szybce do wyczepiania sobie kupiłem już takie konkret. Także mam nadzieję, że mi nie będziecie zarzucać, że, że sprzęt jest niewłaściwy. Zobaczmy tego szczupaczka. O, czterdzieści centymetrów, ale chudziutki masakrycznie. Dobra, uciekaj. Branie było... Ja właściwie nie wyczułem tego brania. Myślałem, że mam zaczep tak naprawdę. Takie miękkie, w ogóle oporu nie dawał. Myślałem, że coś się uwiesiło, jakiś zaczep, a tu ryba. <laughs> Już powiem szczerze, myślałem, że dzisiaj będzie bez ryby kolejny wyjazd. To już byłby chyba piąty, jak liczę w, w kolejności. Bez ryby, ale, ale jednak, jednak udało się tego malucha jednego trafić. Ale nic, będziemy łowić dalej. Mam nadzieję, że jeszcze coś wyłowię. Jest! Ale walnięcie. O tak. I słuchajcie, tutaj już poprawiam. I rano nie brały, a teraz... A teraz proszę, jest ładny szczupak. Już myślałem, że na tym jednym kryuciaczku się skończy. A tu proszę. O! I sześćdziesiąteczka paka pewnie. Jest. Super. Piękna ryba. Piękna ryba. Dobra.
Okej. Odczepiono. Okej, teraz przynęta do wody. Zmierzmy, ile ten szczupaczek, ile ten szczupaczek ma centymetrów, ale ładny. Myślę, że spokojnie sześćdziesiątka będzie. Mhm. Tu mamy na zero. Tutaj jest pięćdziesiąt przy, przy końcówce płetewki. No, powiem wam takie, takie sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery centymetry. Spójrzcie, taka to rybka. <laughs> Bardzo ładny szczubel. Okej, wypuszczamy go. A, najedzony. Dobra, uciekaj. I popłynął. Kurde. Super. Wiem, że tego nie powinienem robić w rękawiczkach, ale naprawdę jest tak mega zimno, że no sorry, ale, ale niestety tak to musiało się odbyć. Jest! Kurde, był, był kolejny. Ale jaja. Słuchajcie, ja już kończę. Jedna rybka malutka, jedna naprawdę fajna. Także dzień uważam za w miarę udany w tej mgle. Powiem wam, łowienie niesamowite. Myślę, że na razie sobie odpuszczę trochę tego łowienia, bo zimna woda, powiem szczerze, już nogi dostają. I to tyle na dziś. Pamiętajcie o lajkach. Jeśli chcecie być na bieżąco, to subik na dole jest. No i jakieś komentarze, zawsze zasięgi mi się trochę może polepszą, jeśli chcecie wesprzeć kanał. To tyle, do zobaczenia. Cześć.